Hej, witajcie widzowie, ja jestem Vix i witam was dzisiaj. Ja jestem tutaj na moim koniku, który ma złoty pancerz, mam złotą zbroję i mam masę złota. Mam narzędzia i mam drewno, które kupiłem, no i te rzeczy ostatnio. Tak czy siak, pamiętacie, byłem ostatnio w wiosce i kupiłem sobie takie coś. Kupiłem sobie, wydałem jakby trochę złota na te wszystkie złote rzeczy. No i ogólnie wszystko spoko. Teraz ogólnie podążam do mojego prawdziwego domu. Więc idziemy. Jest noc. Ładnie tu, ale strasznie zagęszczony las. Ładna droga. Ale naprawdę strasznie tu gęsto. Właśnie przyszłem stamtąd. No i idziemy tu. Ładne lampioniki. Idziemy. Ojku, ale tu gęsto. A, przejechałem. A to co to? Koniku, zostań tu, jasne? Dobrze, a on też chce iść, no dobra. Jest noc. Tu mamy jakieś coś, jakąś to jest chyba głaz. Chodzimy tu. Tu mamy jakieś zarośniętą jaskinię. I ognisko. Dobra, jadę sobie. O! O nie! Nie! O nie! Co jest? Jejku! Zaatakowali mnie! Zaatakowali mnie. Idę zobaczyć, co się dzieje. A! O nie! A!
Co się stało? Ale mnie głowa boli. Jestem chyba mocno strzałą. Ojejku. O Jezu, ja jestem powstrzelany. Zabrali mi całe złoto! Całe złoto mi zabrali, a miałem już jechać do mojego rodzinnego domu. Przez gruby raz. Miałem jechać do rodzinnego domu i mojej żonie kupić jakieś coś, wynająć lepszy blok. A wszystko kradli. Stało mi tylko, zostawili mi te złote buty zniszczone, bo jakby zanim przeszłem do tej wioski, no to znaczy inaczej. Miałem pewne komplikacje, no i buty się szybko marnują. Tak czy siak. Złoty miecz, chleb, no cóż. Tylko tyle mi zostawili. Jest tu ktoś? Nie ma. A tu ktoś jest? Jak ktoś jest, to tak mu przyłożę. Nie ma. To budki mi zostawili, dobra. To jak pójdę na jakiś targ, to muszę te złote buty i za złoty miecz sprzedać i coś kupić. Nie. Wiecie co najgorsze? Że ci bandyci wzięli całe moje złoto, zbroję konia i uciekli. Uciekli normalnie. Ja nie wierzę w to. Stawcie łapkę w górę, a ja na tej serii przygody Vixa idę właśnie. No i postanowiłem, że pójdę tamtą drogą do końca i znajdę jakąś wioskę. Więc siemano. Stawcie łapkę w górę, jeśli myślicie, że przykro mi. Pa. Jeśli wam też przykro, że mnie ograbowali, to dajcie łapkę w górę.